Cześć, nazywam się Mateusz Skiba. Na co dzień zajmuję się rozwojem sieci kantorów Ari dziesięć oraz pracuję przy kilku projektach Web trzy. Airdropami zajmuję się od około trzech lat. Pierwszym z airdropów, nad którym pracowałem, był Arbitrum i chciałbym się z Wami podzielić teraz tą wiedzą. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu łapki w góry i followaniu kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Zacznijmy może od początku, co to są airdropy. Airdrop jest to przydział kryptowalut. Projekty stosują go, aby zwiększyć zainteresowanie daną kryptowalutą jako marketing, alokację za wykonanie zadania. Projekty niektóre ogłaszają airdrop oficjalnie i wskazują, jakie są wytyczne, aby ten airdrop dostać. Są również takie projekty, które po prostu nie mówią, że będzie airdrop, zaczynają jakieś fazy testów i dopiero po jakimś czasie oznajmiają nam, że ten airdrop nastąpi oraz warunki do jego otrzymania. Aby zacząć klikanie airdropów, podstawą jest nauczenie się obsługi narzędzi, chociażby takich jak portfel kryptowalut, bezpieczne linki, przeglądarka. Następnym krokiem jest podłączenie się do community, ponieważ samemu będzie nam ciężko, szczególnie w pierwszej fazie, działać przy airdropach. Także polecam, postaramy się zostawić Wam linki, które community może Wam pomóc w tym. Są pierwsze kroki, które powinniście postawić, jeżeli marzycie o przyszłym airdropie kiedyś. Jeżeli zastanawiacie się, jak zadbać o bezpieczeństwo przy klikaniu airdropów, stworzymy dla Was specjalny o tym odcinek, także subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z każdą ważną informacją. Jak już jesteście zdecydowani klikać, macie znajomość techniczną obsługiwania portfela, macie swoje community wybrane, które Was będzie przeprowadzać przez te airdropy. Warto wybrać sobie jeden lub dwa i na nich się stricte skupić, bo pamiętajcie, że trzeba zrobić od początku do końca wszystkie zadania, aby go otrzymać. Polecam skupić się na wybranych airdropach, nie na wszystkich, wszystkich airdropów nie złapiemy. Skupcie się, aby otrzymać ten jeden pierwszy, wtedy będziecie w stanie oszacować, czy czas włożony i zaangażowanie w tą pracę jest dla Was korzystne i czy chcecie faktycznie klikać te airdropy częściej. Jeżeli zastanawiacie się, ile czasu trzeba poświęcić przy klikaniu airdropa, jest to w zależności od projektu. Czasami uda się tego airdropa dostać dosłownie za jedną transakcję, jak było to w przypadku Uniswapa, a czasami trzeba siedzieć dłużej, nawet lata, jak było to w przypadku Z K Sync. Obserwując rynek airdropów od kilku lat, można stwierdzić, że jest coraz więcej projektów, które oferują ten airdrop, ale tak naprawdę on nie jest na tyle wartościowy, żeby opłacało nam się w nim uczestniczyć. Także proponuję wybierać projekty z dużą wyceną, ponieważ logiczne będzie to, że są tam te pieniądze na airdrop. Kolejną rzeczą ciekawą przy airdropach, aby uzyskać dobry wynik, jest znajdywanie projektów bardzo małych, którymi ludźmi się nie interesują. Wtedy macie szansę, że ta alokacja, która jest przyznana na cały airdrop, w większym stopniu trafi do Was. Jeżeli chodzi o to, jaki portfel potrzebujecie albo na jakich sieciach będziecie pracować przy airdropach, jest to pytanie względne. Czasami wystarczy Wam jeden portfel typu MetaMask obsługujący E V M, sieci Ethereum L dwa i on Wam wystarczy, A przez teraz trendem jest łączenie portfeli, także czasami tych portfeli jest kilka lub nawet kilkanaście, tak samo tokenów sieci. Jeżeli chodzi o kwestię, ile środków potrzebujecie na airdropy, zacznę od małej kwoty na osobnym portfelu, którego zabezpieczycie sobie, ponieważ łącząc się z tymi wszystkimi nowymi aplikacjami, trzeba liczyć się z tym, że możemy środki utracić. Mi też to się zdarzyło, jednak przez ten risk management tracimy tych środków mniej. Proponowałbym zacząć od airdropa na jednej sieci, aby nie łączyć różnych portfeli i też narażać się na koszta lub na jakąś skomplikowaność kolejnych narzędzi. Jeżeli to jakie środki musicie wydać na korzystanie z airdropów, czasami są to darmowe airdropy, na przykład jeżeli robimy testnet, wtedy otrzymujemy tokeny darmowe od danego projektu i to nas nie kosztuje, ponieważ pobieramy te tokeny. A jeżeli chodzi już o mainnet, czyli jeżeli wszystko odbywa się on-chain, oczywiście płacimy za różnego rodzaju transakcje, płacimy też za N F T, płacimy za różnego rodzaju ruchy, także to kosztuje i nie ma żadnej gwarancji tego, że te środki, które poświęcamy na transakcje, nam się zwrócą w przyszłości. Tak naprawdę klikanie airdropów możemy zacząć od kwoty stu dolarów na naszym koncie, ale jeżeli chcielibyśmy tym się zająć na poważnie, to raczej wchodzą w grę kwoty tysiąc, dwa tysiące dolarów, pięć tysięcy dolarów. To są takie podstawowe kwoty, które musimy mieć. Często te kwoty też musimy w, w niektórych miejscach zamrażać na okres miesiąca, dwóch, trzech, nawet roku i z tym też trzeba się liczyć, że to jest po prostu inwestycja. Jeżeli chodzi o gwarancję, czy dostaniecie airdropa, tak naprawdę nie ma stuprocentowej gwarancji, choć jeżeli projekt jasno określi zasady, y, przydzielania tokenów, to nawet jak nie dostaliśmy tego airdropa, możemy do nich się zwrócić o ten przydział, ale czy oni nam to dadzą, to już zależy tylko od ich dobrej woli, a no z tym wiemy, że w krypto bywa różnie. Na start, aby zacząć w airdropach, potrzebujesz wiedzę techniczną, jak obsługiwać narzędzia, podłączyć się do odpowiedniego community, aby być na bieżąco z informacjami, pieniądze na transakcje oraz czas, który poświęcisz na wykonywanie zadań, a ostatnią rzeczą jest odrobina szczęścia, aby ten airdrop do Ciebie wpadł. Jeżeli chodzi o to, gdzie szukać informacji o airdropach, najlepszym źródłem będzie wiarygodne community. Jeżeli takie posiadacie, to macie dużą przewagę nad rynkiem. Jeżeli Wam się nie uda, możecie samodzielnie szukać informacji na Xie, Discordzie lub Warcast. Dziękuję za uwagę. Był to pierwszy odcinek na Krypto Raport w serii airdropy. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do komentowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę.